No, dzisiaj mamy takie pole, zobaczcie. Dzisiaj zaczynamy dzień. Przeorane, głęboka orka. No, są jakieś rury. Zboże. Za chwilę je skoszą. Jest wioska. Ale tutaj jeszcze, mówię, jak tam nic nie będzie na polu, to przeszperamy tutaj. Zobaczcie, jakie hektary. Ja myślę, że tu jeszcze nikt nie szperał, także tak to wygląda. Ale tam mamy głęboką orkę i tak dzisiaj zaczynamy dzień. Rano. Garrett 400i, oczywiście w akcji. Wymiana baterii za chwilę <laughs> będzie. Także taki dzisiaj spontan z rana. Także na spokojnie, bez wariacji, rekreacja. Także pozdrowionka z rana. Ja to nakręcam. Mamy ładny sygnał na monetę.
Tady.
Gdzieś coś tam będzie, nie?
Mhm.
Daj to nogą potraktuję.
Dobrý.
Będzie drut może. Tu coś chyba naprawiali druty jakieś. Masz to tam w środku. Dawaj, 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 sprawdzę. No i będziesz miał w tej ostatniej na pewno bryłce. Jak zwykle, jak to zawsze bywa.
Kurwa.
No i masz. Będziesz mieć.
Bude mince.
No i mamy monetę, zobaczcie.
Nemo, není to mince.
Albo plomba.
Bomba.
Plomba, ale jest plomba, zobaczcie, widzicie?
Ty vole.
Co to jest plomba?
Počkej, ještě vyčistím. Tak vyčistím. To je pěkná věc.
No, mamy piękną plombę. Jest plomba? O, i już jest coś z tego pola. Zobacz. No, także...
Tam tam píše, víš, tak.
Pokaż. No, także zobaczcie. Mamy plombę z napisami. Być może starego własnika tutaj. O, zobaczcie, piąteczka jest. Ale piękna. Zobaczcie.
Kurwa, gdyby to uda.
Widzicie piąteczkę? No, także super sprawa, słuchajcie. I takie fanty różne, bo nigdy się człowiek nie spodziewa, co tu może wyskoczyć. Gratulacje, Ewzien. No. Piękna plomba, zobaczcie. Także, o! O. Piękna plomba. Także sygnały są, super. Także zobaczymy, co dalej. Czekamy na jakąś monetę. Dobra, mamy sygnał w bryle. Nigdy nie wiesz, co ci wyskoczy, jak to się mówi. No, czyli mamy sygnał jakiś tam. Dużo bardzo śmieci tutaj jest, drutów. No i mamy sygnałek, zobaczcie, piękny. Jest ładny sygnał. A przypuszczalnie to będzie śmieć. Już dyski się tak, zawsze się to tak mówi, a okazuje się później, że to jest moneta. I w tej najmniejszej bryłce, jak zwykle, nie? Będzie jakiś odłamek. <laughs> Jeszcze mniejsza. No i widzisz, czasami tak jest. Jakąś małą rzecz ci pokażę, to będziesz miał to.
Podgałeś.
Czyli będzie jakiś odłamek. Pokaż. Powiem, co to jest. Może myślicki pocisk zgnieciony.
No, to nie jest tak.
Pokaż.
Sracz.
Coś się paliło widocznie. Zgniecionego, stopionego. <coughs> Także nic, jedziemy dalej. Ale sygnał trzeba wykopać, nie wiadomo, cokolwiek by to nie było. No i tak, słuchajcie, mamy takie dziwne rzeczy tutaj na tym polu akurat. Jak widzicie, gdzie jestem, ale wyskoczyła moneta. Zobaczcie, nie, na garecie nie do ominięcia. Jest uczulony na okrągłe rzeczy i zobaczymy, co to jest, słuchajcie. Stara jakaś. O, widać coś, jakieś napisy są. Jedna druga chyba krajcer. Tak, jedna druga krajcera. Ale piękna będzie tutaj z tego pola, słuchajcie. Piękna, słuchajcie, ale to jest nic. Pokażę wam jeszcze, co przed chwilą wyskoczyło. Jak dobrze mam to w kieszeni poukładane, to wam pokażę. <clears throat> Także no wyskoczyła oczywiście flara, nie? Co tam jeszcze?
Jedną ciekawą rzecz znalazłem. Zaraz wam pokażę, bo tutaj oprócz tych blaszek, kurczę, powypadało mi, no. I spadło mi teraz, ale spróbuję wam to pokazać. Na szczęście tu widać wszystko dobrze. Kurczę, pogubił rzecz. Jedna taka blaszka mi wyskoczyła. O, już wam pokazuję. Słuchajcie. Widać jakieś zdobienie czegoś. Nie wiem, czy będzie to widać. Spróbuję to na świetle pokazać. Złapało. Chyba kamerę mam zabrudzoną. Także takie zdobienie. Chyba kamerę mam. I taka blaszka mi wyszła jakaś dziwna. Z jakimiś ornamentami. O, teraz chwyciło. I zobaczcie. I taki kawałek czegoś. Także coś takiego wyskoczyło. No i jedziemy dalej na polu, nie? Zobaczymy. No i następne kopnięcie, słuchajcie. Szkoda, że rozwalone. Muszę tą dalszą część znaleźć. Jest krzyżyk. Ale piękny krzyżyk, słuchajcie. Piękny krzyżyk. Szkoda, że kurczę rozwalone, no. Ale jest fancier, słuchajcie. Jest fancier. Ja pierdziulę. Poczekajcie. Dobra, mamy kolejną monetę. Widzicie? Zobaczcie. W bryłce. Dobra, otwórz. Albo guzik. Ale nie, to jest minca. Moneta. Guzik? Nie, moneta.
Lojka, jednička.
No, jedniczka. No i widzisz, ładny stan pewnie. Zobaczcie. Jaka data? Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż.
1914.
1914. Jedniczka. Piękny stan, troszkę zgięta, ale jest jak na stan, jest super. No, także nagrywamy. Słuchajcie, mamy kolejną jakąś ładną monetę. Widzicie? W bryłce. Dobra, otwórz. Jeszcze nie wiemy, co to jest. Albo plomba. Jakaś grubsza, nie? Może być plomba.
Ty jo, to není plomba.
Plomba. Dobra, mamy plombę. Mamy plombę, ale będzie ładna też. Jest plomba. O, no. Za grube na monetę wyglądało, wiesz. Mamy plombę. Dobra, także fanciory wychodzą. Idziemy dalej.
Kopię. Dobra, idę do niego. Takie dzisiaj klimaciki, zobaczcie. Muszę troszkę nagrać scenerii. <laughs> Fajne pole, wychodzą monety. Także krzyżyki, medaliki, monety, plomby, fajne pole. Nie? W ogóle tu nic nie było. To już można na następne jakieś. Masz coś?
Mhm.
Coś mu tam przebija głęboko, ale jakiś nieczysty sygnał. Z tego co widzę. Nie, nie, to jakiś...
Może być.
Chyba że głębiej coś. Głęboko? O, ale jest podwójny obok. No. Jest podwójny. Gareth ma tą funkcję na okrągłe rzeczy.
Wiktoryjnie. Wykopałeś.
Że nie da się ominąć na nim okrągłej rzeczy. Być może ją wykopałeś, a być może nie.
A może nie. Widzimy. Co to jest?
Gdzieś będzie tam głęboko. Nie wykopałeś tego. Nie wykopałeś tego, to jest głęboko sygnał.
Mhm.
Tak, jest głęboko obok, obok, obok jest głęboko, widzisz? Także musisz głębiej to rozkopać, wiesz? Głębiej to rozkop.
No to rybę robisz.
Głębiej to rozkop, obok tutaj, tu patrz, widzisz? Tu ci bije sygnał, tu.
Tutaj.
Nie baw się z tym, bo szkoda baterii. I jedziesz.
Ale piękny sygnał.
Ziemia tu jest dosyć dobra, nie? Dobrze się kopie. No i zaraz zobaczymy, co to będzie, bo detektor nie kłamie. Dobra, już to powinieneś mieć. Jeszcze, widzisz teraz jaki ładny sygnał jest głębiej? Czyli jeszcze tego nie wykopałeś. Dawaj, dawaj, po środku jest.
To jest
No, po środku jest, tu pinpointera nie trzeba. Rozkop dobrze. Czyli troszkę gorąco się nam zrobiło.
I dobra, już myślę, że powinno to wyjść. Dobra, weź przeszperaj. Tu nie ma. Tam już widzisz, wykopałeś. Wiesz. Tutaj będzie. Będzie tam obok. Tu, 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 tu będzie. Tu, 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 tu. Masz to tam. Masz to tam. Rękawice dwie. Dwoma rękami.
Nebo.
I masz to tam. Masz to tam w ręce. Widzisz. Będzie moneta? Będzie śmieć. Będzie śmieć, nie?
Wiecie no.
No ale śmieć, nie śmieć, ale wykopać trzeba. Będzie złotko, jak widzicie. Także wykopać to trzeba, bo nie wiadomo, sygnał ładny się pokazuje, także normalne jak w każdym detektorze. No, także mamy taki klimat. Także tak to dzisiaj wygląda. Zobaczcie. O, ma sygnał. Ma sygnał, ja sobie tu odpoczywam dzisiaj. Także samo się szpera, automat puściłem do wykrywania monet. O, ja sobie tu odpoczywam. <laughs> Dzisiaj luz.
Tak, widzisz tady?
Dobra, dobra, nagrywam także.
To je sygnál, kurwa. To není, že tenka.
Dawaj. Kop.
A teďka nemusíš natáčet, potom natáčet.
Teraz nawet właśnie nataczam. Kop. Ryj, ja nie mogę, bo mam żebro pęknięte, także musisz za mnie kopać.
Kalar mochu, ty vole, ti říkám.
No nie uszkodź. Mamy talara, mamy talara, patrzcie, jaki talar. Mamy talara. Pewnie jakiś od skrzyni, nie?
Takový krásný signál.
Sygnał jak na talara, zobaczcie. No tak, no.
Mor?
Dobra, ale sygnał jest, nie? Słuchaj, to od zamka. Podwójny zamek był od skrzyni. Widzisz? Na wkładkę. <laughs> Albo na trzpienie. No dobra. Jedziemy dalej. No słuchajcie, dzisiaj już jest strzał dnia. To kurde, jesteśmy w szoku razem obydwoje z kolegą. Słuchajcie. Zobaczcie. Jaki piękny, piękna rolniczka po czesku wyskoczyła, zobaczcie. Nie no, piękna.
No to jest, kurczę, żeśmy mamy teraz strzał. To już muzeum będzie się cieszyć, słuchajcie. Ja już myślę, z tego filmu, co wstawię, to już będzie się cieszyć. Piękny strzał mamy dzisiaj. To jest ta oryginalna, taka najstarsza, myślę. Także piękna sprawa, słuchajcie. Dzisiaj mamy strzał dnia. Calutka wyszła, rzadko kiedy. Już drugą ostatnio na tym terenie wykopałem, tylko tamta była troszkę wcześniejsza, ale ta widać, że już jest taka stara, malutka. Także calutka, jeszcze pewnie zadzwoni. Pozdrowionka. Także mamy tu łusencję, zobaczcie. Jest 1938. Pełny mauser, niewystrzelony, także musieli uciekać. Wyszedł z ziemi, a następne sygnały mamy, także tu piękne pole nam dzisiaj zaświeciło słońce, jak ja to mówię. Nie? 1938, zobaczcie. Jedziemy dalej. Dobra, mamy tutaj taki sygnał, zobaczcie. Jakiś dziwny przedmiot. Dobra, dobra, odkryj. Ja mówię, że to plomba, on mówi, że to minca. Gdzie plomba? Albo pieczątka.
Wyciąg.
Pieczątka, nie? Kurde, patrz, pokaż. Mamy pieczątkę, słuchajcie.
Ježiš Maria, krasnec.
Ale ładna. Słuchajcie. Pokaż. Uuu. Słuchajcie, to jest jakaś plomba, myślę. Ale to pocztowa, myślę. Za ładna, zobaczcie. Takie coś wyskoczyło. Zobaczymy, co to jest.
Wince.
Dobra, mamy następną monetę, zobaczcie. Dzisiaj nam pole owocuje normalnie jakby. No tak, dobra, zobacz, wyczyść w rękach, co my mamy tutaj.
To je guzik nějaký. Aha.
A, czyli będzie guzik. Guzik, ale jest, widzisz, czyli to była cesta. Czyli to była droga w takim razie. Dobra, nie minca, ale mamy arseniaka małego. Także mały arseniak nam wyskoczył, myśleliśmy, że to moneta. Dobra, jedziemy dalej. Tak, kończymy dzisiaj poszukiwania. Pełna, pełna kieszeń monet i różnych rzeczy. No a jak jest Wysocina, no to znakiem Wysoczyny jest jarzębina, także zobaczcie, jakie piękne klimaty mamy tutaj. A przejdę, zobaczcie. Papierówy są. Papierówy, jarzębina, łąki, piękne pola. Także pozdrowienia z terenu dla wszystkich.